Witam Państwa serdecznie w pięknych okolicznościach czerwcowej pogody. Dziś chciałabym przybliżyć jeden ze zwyczajów okresu letniego, a konkretnie Noc Świętojańską. Noc świętojańska to noc związana z letnim przesileniem, przez naszych słowiańskich przodków nazywana Nocą Kupały lub Nocą Sobótkową i obchodzona w najkrótszą noc w roku z dwudziestego pierwszego na dwudziestego drugiego czerwca. Było to wielkie święto Słowian ku czci słońca i księżyca, ognia i wody, święto radości, miłości, hucznych zabaw i śpiewów. Był to też czas, podczas którego kojarzono pary, nazywane było takim świętem matrymonialnym. Na przełomie czternastego i piętnastego wieku Kościół zakazał świętowania Nocy Kupały, uważając, że jest to święto pogańskie i pełne rozpasania. Jak się jednak okazało, zwyczaje te były tak głęboko zakorzenione, przekazywane z pokolenia na pokolenie, że nie dało się ich usunąć i zabronić ich świętowania. Kościół podjął więc próbę asymilacji, zmienił nazwę z Nocy Kupały, czy też Nocy Sobótkowej na Noc Świętojańską, a datę przesunął na noc z dwudziestego trzeciego na dwudziestego czwartego czerwca. dwudziestego czwartego czerwca obchodzono Dzień Świętego Jana ku czci e, Świętego Jana Chrzciciela, stąd też nazwa Nocy Świętojańskiej. Na Śląsku noc ta była nazywana Nocą Świętego Jona. Noc Sobótkowa była nocą niezwykłą, związaną z okresem przejścia, podczas której działały niezwykłe siły. Można było między innymi poznać swoją przyszłość. Była to noc pełna czarów, podczas której, jak wierzono, działała magia ochronna i miłosna, a zioła nabierały niezwykłego znaczenia. W tej nocy, podczas okresu przejścia, wierzono, że czarownice są bardzo aktywne. Trzeba było więc stosować właśnie magię, żeby uchronić się przed ich negatywnym działaniem. Najbardziej charakterystyczne zwyczaje Nocy Kupały to palenie ognisk sobótkowych, puszczanie wianków na wodę, wiara w magiczną moc ziół, a także poszukiwanie mitycznego kwiatu paproci. Pierwsze wzmianki o paleniu sobótkowych ognisk pochodzą już z trzynastego wieku. Ogniska rozpalano na miedzach, polach, na leśnych polanach oraz nad wodami. Wierzono, że ogień w noc świętojańską ma większą moc niż ten zwyczajny ogień. Także dym, który rozchodził się po okolicy, miał chronić uprawy przed gradobiciem i piorunami.
Wierzono, że do ognisk sobótkowych nie zbliży się czarownica, gdyż od razu zostanie zdemaskowana. Do ognia świętojańskiego wrzucano zioła, aby dodatkowo ochronić ludzi przed chorobami i złymi urokami. Młodzi chłopcy skakali przez wysokie ogniska, jak na Śląsku mawiano, skokali bez fojera. Tym samym chcieli udowodnić swoją sprawność oraz odwagę. W tym czasie dziewczyny tworzyły krąg wokół ogniska, śpiewały pieśni miłosne i tańczyły. Ubrane były na biało, na głowach miały wianki wykonane z ziół i kwiatów ogrodowych, a ich biodra przepasane były bylicą. Wierzono, że także woda w noc świętego Jona ma wyjątkową moc. Wierzono, że oczyszcza, chroni, daje urodę oraz młodość. Chętnie kąpano się w wodzie, a także tarzano w porannej rosie. Wierzono także, że do świętego Jana kąpanie się w wodzie jest niebezpieczne, gdyż działają w niej demony wodne, takie jak rusałki, utopce czy topielnice. Dopiero woda ochrzczona przez świętego Jana oraz ogrzmiana przez pierwsze letnie burze jest bezpieczna i nabiera życiodajnych mocy. Młode, niezamężne dziewczyny własnoręcznie zaplatały wianki z kwiatów ogrodowych oraz ziół, takich jak bylica, piołun, dziurawiec, a także kwiatów chabrów, maków, rumianku, ruty oraz róż. Do wianków mocowano świeczki i puszczano je parami, chłopak z dziewczyną, obserwując jednocześnie, jak się zachowują. Jeżeli płynęły równo, wróżyło to dobrze, natomiast jeżeli oddzielały się od siebie, należało zastanowić się nad wyborem nowego kandydata. Złym znakiem było, jeżeli wianki zaplątały się w zaroślach lub też utonęły w wirze wodnym. Dla dziewczyny mogło oznaczać to nawet staropanieństwo. Z obrzędowością sobótkową wiąże się zwyczaj poszukiwania mitycznego kwiatu paproci, który zakwita według wierzeń tylko raz do roku o północy. Aby znaleźć ten kwiat, należało udać się do lasu według jednych źródeł samotnie, ale mając przy sobie jakiś obiekt ochronny, na przykład krzyżyk e, lub też różaniec. Inne źródła mówią, że do lasu należało udać się parą, dziewczyna z chłopakiem, i tam poszukiwać kwiatu paproci, który świecił specjalnym blaskiem.
Odnalezienie kwiatu paproci miało gwarantować bogactwo, dobrobyt, piękno, wszelkie powodzenie, a ukrycie go w bucie czyniło człowieka niewidzialnym. Słowianie wierzyli w żywioły natury, a magia u nich była na porządku dziennym. Wierzono, że zioła zebrane w noc świętojańską, czy też w poranek świętego Jana mają niezwykłe magiczne właściwości. Każde z ziół miało określone, przypisane właściwości. Zioła dzielono na te apotropeiczne, czyli ochronne i miłosne. Do ziół ochronnych zaliczano przede wszystkim bylicę, która była uważana za królową wszystkich ziół, najważniejsze ziele, a także dziurawiec, który nazywany był zielem świętojańskim. Oprócz tego zioła ochronne to między innymi boże drzewko, jałowiec czy piołun. Zioła te miały za zadanie chronić ludzi przed chorobami, przed urokami, chroniły urodzaj, chroniły domy, dobytki przed wszystkim, co mogło zaszkodzić. Do ziół ochronnych zaliczano także leszczynę i pokrzywę. Pokrzywę na przykład zatykano w progi, pod strzechy, w okna, aby chronić domostwa przed urokami, atakami czarownic. Czasami bywało tak, że kobiety kropiły głowy krów naparami z ziół, a także zatykały na ich rogi wianki zielne, aby uchronić je właśnie przed atakami czarownic. Niezwykle popularne zioła miłosne to lubczyk, ruta, rumianek, rosiczka i szałwia. To one miały zapewnić szczęście w miłości oraz powodzenie w poszukiwaniu kandydata na męża. Dziewczyny własnoręcznie przygotowywały te napary i smarowały się nimi lub też je wypijały, a czasami po kryjomu dawały je do wypicia swojemu wybrankowi serca. Miało to zapewnić jego dozgonną miłość i wszelkie powodzenie i pomyślność w ich życiu. Tak jak dzisiaj mamy swoje sposoby na zaklinanie rzeczywistości, jak na przykład przypięcie kłódki w charakterystycznym miejscu, tak i kiedyś kobiety miały swoje sposoby na zapewnienie swojej dozgonnej i wielkiej miłości.